Proszę powiedzieć, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy na terenie pałacu w Wilanowie.
To jest za, za ogrodzeniem, to już jest...
Tak, to jest teren pałacu w Wilanowie.
No a wy mieszkacie gdzie?
Tutaj mieszkamy, to jest dom pod Starościego, o ile dobrze pamiętam, w którym wynajmujemy mieszkanie właśnie od pałacu, to zapraszamy.
No dobra, to chodźmy tam może, zobaczmy. I jak długo tu mieszkacie?
Ja tutaj mieszkam, o ile dobrze pamiętam, dwadzieścia trzy lata. No i po tych dwudziestu trzech latach muzeum chce mnie się stąd pozbyć. No pałac, tak, razem z rodziną, z dziećmi małymi, po prostu wywalić na bruk, no i tyle.
Razem z rodziną, tak? Z dziećmi.
No.
I co to jest za budynek w ogóle?
To jest budynek, o ile dobrze pamiętam, pod Starościego. Tu kiedyś były podobno konie, potem biura, no i zrobili teraz yy, lokale mieszkalne, z których chcą nas się pozbyć. No.
Ale co oni chcą tutaj zrobić w takim razie?
Z tego, co my wiemy, z powrotem biura.
A czy w ogóle y, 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 administracja dba jak, w jakikolwiek sposób o, o ten budynek?
Nic, nic. Od kiedy przejęła budynek, nic nie zrobiła. Wszystko, co było w ogóle robione tutaj przez dwadzieścia trzy lata, jak mieszkam, to jest koszt moich rodziców, no i teraz po mojej stronie, no bo ja tu zostałem.
Za... To jest tak, że z tego, co jak właśnie mąż opowiadał, no to tutaj wcześniej, jak nawet mieszkaliśmy z dziećmi, to ogródek był dostępny, jak było, S, prze, było przez S G G W jeszcze było ten, to wtedy tak, ogródek mieliśmy bardzo piękny, tak jak teraz widać, wszystko kurna jest za, za, zapuszczone, po prostu tak koszenie na naszej głowie, no to wszystko, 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 tak, było, było tutaj kiedyś kwiaty, były, było wszystko wszędzie ładnie, ludzie jak przechodzili, to aż
O, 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 no właśnie, dobrze on to mówi. No zarasta, zarasta.
I to wszystko administracja to y,
na wchodzić. Tak, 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 tak,
Kazali
utrzymywała, tak?
tak.
nam się stąd po prostu zwinąć.
A, admi-, a jak przejął to pałac, e, kazali nam to wszystko ten. E, nawet jak przyszli, to nawet nic nie zapytali, czy, czy to, czy tutaj cokolwiek jest naszego.
A kto był właścicielem wcześniej?
E, S G G W.
S G G W.
Mhm.
A przecież e, te, ojciec bramę tutaj zakładał, e, gaz, z tego co wiem, to gaz, podciąg, gaz, gaz podciąg, podciągany był właśnie na,
No, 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 tu jest nawet gaz na własny koszt ciągnięty.
Mhm.
na własną rękę.
Nie sprzedali po prostu S G G W jak worek kartofli, no.
Muzeum sprzedali? Tak.
Dobra, to chodźmy do środka.
Zapraszamy.
Tak wygląda łazienka u góry.
No i tam jeszcze widać grzyb wyłazi, tak?
E, tak, cały czas grzyb wychodzi. My tutaj staramy się psiukać, no mi teraz akurat nie ten chlorem.
Chlorem.
Tutaj nawet na dzieci e, podnóżek tak samo już wchodzi grzyb, ja to cały czas czyszczę. Tak jak tutaj widać, proszę bardzo. Wszystko taki jest tutaj grzyb.
Mhm.
Jest w łazience. Proszę zobaczyć, co się dzieje na Przy, przy kafelkach wszystko, wszystko zarasta właśnie grzybem.
No tak, to wszystko zarasta, tak? Tutaj też jest e, wilgoci mnóstwo.
Tak, przy oknie tak wilgoci jest mnóstwo.
No i administracja z tym nic nie robi oczywiście.
Tak, i administracja od, odkąd przejęli od dwóch.
Nie. Administracja nawet jak żeśmy chodzili dwa razy, dwa razy, że się leje woda z, z sufitu, nie przyszła i nie zrobiła.
E,
No.
e, tak samo tutaj w kuchni, przy wentylacji.
Wentylacji nie ma żadnej.
No ale no, no, to jest niby jedna wentylacja, która jest w tym pomieszczeniu, ale jest niesprawna.
Jeszcze nie sprawdza.
No i tam też wyłazi grzyb, tak?
Tak, i tam też po prostu wychodzi grzyb, tak? Przy oknach tak samo, no wiadomo, widać, co się tak samo dzieje.
Mhm. Jeszcze zobaczmy tam, gdzie piec jest.
Tak, tak.
E, tak, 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 jeszcze, i jeszcze można...
Ogólnie to jest wszędzie grzyb i dzieci są non-stop są chore. Teraz Alan był trzy tygodnie chory, teraz Zuzia tydzień
Tak.
Mhm.
znowu.
Mhm.
I tutaj tak samo jak coś.
Proszę.
I tutaj jest, co jest?
No, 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 no najgorsze. Lejąca się woda na piec, można powiedzieć, no.
No dobra, a teraz co z lokalem od miasta?
O!
Bo staracie się o lokal od miasta.
Tak, od trzy lata temu został złożony wniosek i do tej pory nie ma odpowiedzi. Jest wydzwaniane to pani jeszcze z awanturami do mnie, że, że do nas, że, że, że dlaczego jest wydzwaniane tam wszędzie po naczelnikach i innych, a nie czekamy.
Dlaczego? A nie czekamy po prostu na pismo.
A i żadnej odpowiedzi pisemnej na ten wniosek nie było, tak?
Nie ma nic, nie ma nic.
Nie, nie wzywali do jakichś dodatkowych dokumentów czy czegokolwiek.
Nie, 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 nie.
Czyli po prostu was ignorują, tak? Od trzech lat.
Tak jest, tak.
A wy jesteście w sytuacji, w której co, muzeum próbuje was stąd eksmitować.
Tak jest. No nie mamy gdzie iść, no, no i tak siedzimy, no nie płacimy tego, co oni oczekują od nas, no bo to jest za...
Bo oni oczekują jakichś zawyżonych
za...
E,
kwot, tak?
Tak, no, dwa siedemset, no, no widać jakie tu są warunki, no.
tak, bo e, gdy miało to S G G W, no czynsz tutaj był siedemset złotych, tak? Plus y, koszty y, utrzym-, utr-,
Mhm.
No wod, wody, no.
y, czyli woda, światło, y, gaz, tak? Y, ścieki, no to wtedy mieliśmy to, to ten.
Mhm.
A teraz y, y, muzeum sobie życzy, y, ile teraz już jest? dwa siedemset, tak?
No dwa siedemset tam chyba, bez pięćdziesięciu złotych, no.
No, dwa siedemset e, i żeby ja rozumiem, żeby to było razem z gazem, no to okej, bo jest wliczony w to, w to gaz, ale plus do tego gaz przychodzi, tu jest strasznie zimno, bo jest budynek nieocieplony i niestety
No tak. I oni żadnych remontów tu nie robili.
Nic.
tak, i żadnych remontów nie robili, a
Ja tak jak mówię, dwadzieścia trzy lata, tu nic nie było robione. Wszystko co robiliśmy to na, na, za własne pieniądze.
Mhm.